Dobra, dobra, czekajcie, okej.
Jesteś niemiły dla kota, zabrać mu głos.
Okay. Czekajcie, bo ja zacząłem nagrywanie teraz i ja chciałem powiedzieć dzień dobry, dzisiaj jest rozwiązywanie problemów z Nexosem i Slayproxem. Prox jest trochę, Soda jest trochę narąbany, więc jest dobrze, ale rozmawiamy dzisiaj, ja, łączymy się z naszym pierwszym słuchaczem. Dzień dobry.
Halo.
Dzień dobry.
Jaki masz problem?
Mam taki problem, że chciałem z kolegą sobie pograć w gry. No i ten kolega, kurwa, od dwudziestej pierwszej do pierwszej w nocy napierdala cały czas tylko w H jeden Z jeden. Nie chce dupy ruszyć, piszę do niego na streamie nic, połkuję go na T S ie nic, nie wiem co zrobić, Nexos poradź mi.
To nie, to, to się zwracasz do Sody.
To nie moje imię,
No ale dobra, no.
ale mogę się powiedzieć. Okej. Chcesz grać z kotem?
Nie.
<laughs> Okej. No dobra, no jak mogę ci po poradzić, mój drogi kolego?
Jeszcze raz pytanie. Czy ty powiedziałeś o tym, że twój kot nie chce grać w jeden z jeden?
Nie, chodzi mu o kolegę.
Okej, o kolega. A, a, a czemu w ogóle ja usłyszałem o kocie?
Ja. No bo kot mi na biurko weszedł i go wywaliłem.
Czemu? I czemu nie możesz grać z kolegą?
No bo cały czas gra w H jeden Z jeden, a ja czekam na niego od dwudziestej pierwszej.
Okej, Soda przygotowała dla ciebie odpowiednią wiadomość.
Okej. To musisz mu kupić też kota, żeby mu wchodził na biurko i żeby też z nim nie grał.
<laughs>
I wtedy nie możesz grać z kotem, bo on nie będzie miał kota i będzie miał kota i nie będzie mógł grać. Także odpowiedź to jest kot.
Dziękuję.
Także kup mu kota, on nie będzie mógł grać i będziecie mogli pograć coś innego. Odpowiedź to jest zawsze kot.
Dziękuję.
Dzie dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Dzie dziękuję.
Okej, idziemy dalej.
Dzie le lecimy dalej, lecimy dalej.
Do widzenia.
No, kto tu dalej?
O wow.
Yy, kocham, kocham Nexusa. O Boże. Już się boję.
Dzień dobry, łączymy się z kolejnym słuchaczem.
Halo, dzień dobry. Słuchajcie, ja mam taki problem, panowie. Bo ja, ja cię kocham, Nexos.
Dobry. Okej, ale najpierw może jakieś przedstaw się, czy coś?
Dzień dobry, ja, ja, się, ja, ja się nazywam Mariusz Czerniewicz, Team Natura.
Jak masz na imię?
Pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
Okej, wy jesteś Mariusz.
Team Natura, co to znaczy?
A, że Nutellę jem na śniadanie i tak dalej.
Że lubi, jest dendrofilem i lubi jebać drzewa.
No nie ma problemu.
Okej, możemy z tym żyć.
<laughs> Nie jesteś zły.
Okej, dendrofilu, możesz mówić dalej.
Dobra, dobra.
No i ja mam taki problem, że <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć po prostu. Bo...
No, aha, no, jeden problem naraz, czyli nie wiesz, jak to powiedzieć, tak?
O.
To jest problem, że nie wiesz, jak to powiedzieć, czy nie?
Mm, trochę.
No dobra, no to chance.
Bo normalnie jak ja zobaczyłem na YouTubach, nie? Jak ty tak tańczysz, jak ten Blood Elf i ja tak, ja, ja gram Blood Elfem, nie? Też na Devious Brotherhood i tak zobaczyłem, to mówię, no, tak powiedziałem. I co teraz?
Wydaje mi się, że często już przygotował odpowiedź na to.
Czekaj, też chciałbyś tak tańczyć jak Nexos, jak Blade?
No, no. No ja się, ja się zakochałem.
Okej, dobra, odpowiedź to jest... Okej, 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 dobra. Najpierw musisz przesłać... <laughs> Dobra, to byłoby zbyt duży sellout. Okej, nieważne. Najpierw musiałbyś się zapisać do specjalnej szkoły tańca w domu publicznym u kogoś innego, kto nie jest mną. Mm.
<laughs>
I on by cię nauczył specjalnego tańcu i był, byłbyś w stanie zatańczyć jak Blood Elf. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale to wciąż nie jest potwierdzone naukowo, także będziesz musiał dużo ćwiczyć w domu z nadzieją, że ktoś cię przyjmie. Czy jesteś w stanie to zrobić?
No. Chyba tak, ja, ja dam radę dla,
Ile jesteś w stanie poświęcić? Ile jesteś w stanie poświęcić, żeby tak tańczyć?
Czy jesteś, po, czy jesteś w stanie poświęcić życie towarzyskie, żeby nauczyć się tańczyć w domu publicznym?
dla Nexosa dam radę. Ja jestem w stanie poświęcić wszystko. Nawet moją postać, level siedemdziesiąty piąty.
Ale to jest bez znaczenia, stary, bo jeżeli nie masz achievementów, nie masz...
Kurde.
Achievementy jebać, ale jeżeli nie masz ratingu, nie masz progresu, to nie możesz być. I ta postać nie może być potwierdzona naukowo, także ona nie może być.
Przez instytut, kurde. Matki gnoma.
A, przepraszam, mam jeszcze jeden problem. Gram na Hordzie i co zrobić?
Wydaje mi się, że...
Jak, jak Nexos gra na
To już akurat Nexos
Wydaje mi się...
Alliance, a ja, ja go kocham.
mogę ci, może ci to odpowiedzieć.
Wydaje mi się, że najlepszym ten... Ogólnie, znasz angielski?
Nie zmieniaj tylko horda.
No to no, no, no.
Jak nie umiesz angielskiego, to ci powiem po polsku go fuck yourself i możesz iść.
Nie, masz, ta, masz taką opcję, się nazywa delete i ona bufuje twoją postać, jak wpiszesz nick w tej rubryce.
<laughs>
Wydaje mi się, że to, to trzeba zrobić i wtedy zobaczysz.
Przepraszam, teraz szydzicie za mnie? Chyba się obrażam.
Nie, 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 to jest sto procent, sto procent wołowiny.
A, dobrze, no to ja dziękuję za czas spędzony i, i chciałem powiedzieć, że jesteś super youtuberem i w ogóle kocham cię, no to, to, to cześć.
Dziękuję. No, baba.
O wow.
No wow.
Zbyt dużo pedalstwa jednak tą chwilą, idziemy dalej.
Okej, okay, kolejny słuchacz.
No mi się, że boso przez świat, dosłownie jak, jak no, no ten, Cejrowski.
Halo?
Okej.
To kurwa jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest Gimolek.
O mój Boże.
<laughs> Cześć Gimolku, już możesz mówić normalnie. Jaki masz problem?
Mam penisa trzy centymetry.
Jak go powiększyć? Musisz przestać być idiotą, możecie zmienić słuchacza.
Jak go powiększyć?
<laughs> O Boże! Wydaje, czy, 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 wydaje, czy źródłem jakby, albo powodem małego penisa jest idiotyzm?
Możemy... Tak, jeżeli jesteś debilem, to masz trzy centymetry i dlatego ja mam trzy centymetry i możemy iść dalej. Wyjebcie gimolka, możemy iść dalej.
Czy wy próbujecie mnie obrazić?
Kurwa, jesteś Chance Morris! Jesteś Chance, dosłownie. Wybacz, Gimolku, ale... Ale to... Wiesz, co mówił Soda Poppy? Mówi dokładnie to samo, co ty. Jesteś Soda Poppy. Dobra, w każdym razie, ee, no.
Ja jesteś hejterem.
Jakieś rady konkretne? Nie wiem. Doedukowanie się.
Okej. Wiesz, jak wyglądają glosariusze i książki przyrodnicze? Możesz policzyć.
<laughs> Co on tam ma kurwa liczyć?
Kurwa, gatunki ryb! Chodziło mi o to, żeby to przeczytać. Okej. Okej.
Dobrze, to wydaje mi się, że problem rozwiązany jest w tym momencie.
No nie wiem, bo ja już liczyłem te ryby i mi się nie powiększył.
Ile jest ryb w glosariuszu, stary? Musisz mi to powiedzieć i ja ci odpowiem na pytanie, czy to jest odpowiednia ilość.
<laughs> I ty odczarujesz penisa. Wydaje mi się, że, że Soda jest tutaj dżinem, który spełnia życzenia.
Mm. tysiąc pięćset czterdzieści dwa.
Okej, tak naprawdę liczb jest nieparzysta ilość, także przegrałeś loterię i wypierdalasz.
To, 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 nie, to nie twoja tablica.
To nie jest to tablica Mendelejewa, także musimy stąd iść, to nie jest chemia.
Dziękuję bardzo za uwagę. Okej, im dalej w las, tym ciekawiej.
Tak. Kolejna osoba. Dała.
Cześć.
Witam.
Dzień dobry. Albo dobry wieczór.
Może się przedstawię wpierw.
Możesz się przedstawić.
Kultura wy wymagała tego.
Nazywam się Kacper, pochodzę z Zamościa.
Dzień dobry.
Gdzie jest kurwa Zamość?
Ale Zamość, Zamość jest za mostem?
Czekaj, czekaj, czekaj. Najpierw muszę sprawdzić Google.
Byłem ostatnią w Zamościu.
Google mi powie Zamość.
Zamość jest koło Lublina i jest to twierdza.
Okej, okej. Miałem geografię tylko przez rok.
A czemu to jest Zamość? To jest miasto zbudowane za mostem?
Bo Zamojski, wiesz kto to? Taki hetman był sobie.
A, pan He...
Gród.
Okej, dobrze.
Mapy świata, momencik, momencik.
Bardzo, bardzo dobra wiedza.
Musimy sprawdzić, gdzie jest Zamość.
Sprawdzałem cię.
Czekajmy, aż Chen sprawdzi na kogo.
Właśnie, niech Częst sprawdzi.
Muszę sprawdzić, jak daleko jesteś ode mnie, żebym mógł ci odpowiedzieć prawdziwą odpowiedzią.
Dobra, dwa pięć dwa flu.
One, two, three, kappa, kappa, one, two, three. Okej, jesteś bardzo daleko, także możesz mi zadać pytanie.
Z czym do nas przychodzisz?
A więc znalazłeś?
Ja, jesteś bardzo daleko, tak jak powiedziałem.
Problem, że sześć lat. Mam problem z alkoholem i nie stać mnie na WoWa. Gram na prywatę. Co mam robić?
To tak. Um...
Czy o, o, zostawienie alkoholu wchodzi tutaj w grę?
Moment, moment, ty masz problem z alkoholem i grasz w WoWa? Moment, coś mi się tu nie zgadza. Jak, jakbyś miał problem z WoWem i jakbyś był, jakbyś był prawdziwym graczem WoWa, to nie miałbyś problemu z alkoholem, bo jak jesteś prawdziwym graczem WoWa, jakbyś był prawdziwym graczem WoWa, to grałbyś na globalu i miałbyś problem tylko z WoWem i nie miałbyś pieniędzy na, co in-, na nic innego.
No ale nie jesteśmy na globala i to jest problem. Ale grałem na globalu, dopóki nie wpadłem w alkoholizm i grałem,
Nie, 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 moment, moment. Pomijasz, pomijasz fakty. Moment! Nie możesz być, nie możesz mieć przyjaciół, nie możesz mieć problemu z alkoholem, bo cię na to nie stać.
ale grałem w WoWa, było fajnie.
<laughs>
I co się stało?
Wszedł patch jeden sześć i zobaczyłem, że nic nie zmienili w moim loku i dalej jest słaby. Zacząłem pić.
Jeszcze mi starczało z moich odstawionych pieniędzy na wakacje.
jeden, jeden sześć?
No ale dalej się nic nie zmieniało.
Czekaj, o jakim patchu my tu rozmawiamy?
O, moment, moment, gdzie my jesteśmy w chronologicznej historii świata?
No ten pierwszy patch, co wyszedł do woda. Ten...
To jest, to jest sześć jeden, nie jeden.
To jest sześć.
O, sześć jeden.
A moment.
jeden sześć to był C S.
Okej. Um, to cóż, powiem ci tak, czy ty coś osiągnąłeś w World of Warcraft? Czy ty byłeś wysoko w ratingu albo osiągnąłeś full progress tak jak Papcik w...
Grałem P V P.
Jeszcze raz?
Grałem P V P. Tora.
I jak duży rating miałeś?
To jest pytanie, jak, jak, jakiego dużego penisa miałeś, coś podobne.
To jest sprawa... Jak bardzo duży penis masz?
Dwa. Jest dużo z dwa K P. Łatwo bić.
Jest bardzo duży?
Nie jest. Wystarczy mieć jakiegoś w miarę ogarniętego ziomka.
Okej, okej, to możemy zapytać inaczej. Jak długo się masturbujesz?
Wystarczająco długo. <laughs>
Wydaje, <laughs> wydaje mi się, że...
Okej, czyli rozumiem, że trzydzieści sekund, czyli penis nie jest zbyt duży.
Nie, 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 nie.
Możesz wrócić do WoWa, kup abonament, kup abonament, pograj trochę dłużej i możemy iść dalej.
Trzy minuty.
Czemu nie? Czemu nie?
Się nie zmieniło.
Czy, czy, czyli tak, czyli robiąc recap. Alkohol zostawisz w imię fapania i fapanie, jako że jest darmowe, to będzie starczyło na WoWa.
Inaczej. Ja musisz fapać i grać w WoWa. Jeżeli fapiesz i grasz w WoWa, masz kasę na...
Ja nie mogę, odpalam tego WoWa, patrzę na tego loka i patrzę na mojej w ogóle co robi na P V P. Jak siedzę.
A Lok jest dobry teraz na P V P.
No ale Affliction, no.
No Affliction jest mega w chuj dobry na P V P.
To czas się nauczyć.
Ale Affliction jest nudny, no mówię, jest nudne, to nie jest to samo co na przykład Demonology albo...
A to, to nie jest, że ten, to, to nie jest, że, że to, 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 jak jest dobry, ale nudny.
Okej, odpowiem ci tak, jak odpowiedział Cholinka. Wiesz, co ci by ci powiedział Cholinko? Cholinka?
Holing, Holongo.
Cholinka by ci odpowiedział: We don't want you to play Demonology, that's why we are nerfing him.
No.
No to wiem, powiedzieli.
Oni nie chcą, żebyś grał tym spekiem, stary. Oni ci mówią.
Oni nie chcą, żebyś grał w tym speku.
Ale ja mam depresję, ja chcę grać Net Destruction, ale robi słaby D P S, co mam robić?
Wydaje mi się, że nie możesz mieć...
Okej, jesteś debilem, nie umiesz grać, możemy iść dalej.
Wydaje mi się, że to jest typowe ten. Chcesz mieć ciasto, zjeść ciasto i mieć ciasto. A to jest, mój drogi, w naszym świecie niemożliwe.
Okej, jeżeli jest jakiś affliction, który nie umie grać i robi mały D P S, to jest kurwa chujowy. Okej, okay,
No umiem robić, no ale to jest nudne.
No to to już, to już nie jest problem dla nas, powiem ci. To już, to już musisz bić się, stary, z własnym sobą.
to już jest problem z filozofią świata i musisz zapro- zaprosić Archimedesa, żeby ci odpowiedział na pytanie naczyń połączonych.
Tak. Arystoteles.
Wtedy będziesz wiedział, jak połączyć naczynia Drain Soul i kiedy używać Drain Life. I jak używasz Haunta, to tylko w momencie, kiedy masz full, full doty, ok?
Dotki.
Wiem.
Okej, to tak musisz robić, okej. Możemy iść dalej.
Dziękujemy bardzo. Kończą nam się impulsy.
Dzięki.
Dziękuję.
Okej. Widzę, że przez tematy życiowe, problemy społeczne i World of Warcraft aż do samego szczęśliwego końca. Nieźle.
Idziemy dalej.
O ile ktoś jest, ktoś ma problemy. Problemy są wszędzie. Wydaje mi się, że powinien być jakiś problem.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
No ja mam dwie sprawy. Kiedy nowy odcinek z Legionu?
A to nie jest problem.
Ale dobra, no to problem. Zjadłem sobie na początku kanapkę z szynką i majonezem. Potem poprawiłem sobie naleśnikami.
<laughs>
I mam srakę.
Okej, powiedz, po,
Okej.
I nie mam...
zacznijmy od twojego stanu zamożności.
Okej.
Czy jesteś zamożnym człowiekiem? Czy twoja rodzina jest zamożna? Masz dużo pieniędzy, hajsu jak lodu.
Mam, ale nie mam węgla ani mięty. Co mam zrobić? Sram dalej niż widzę.
Okej, okej, okej. Czy... Moment, w jakim miejscu Polski mieszkasz?
Pod Warszawą.
Okej, zobaczmy. Surowce pod Warszawą.
Czy w ogóle jest prowadzone wydobycie gdzieś tam? Czy to może być spowodowane wydobyciem?
Cicho, cicho, stary. Okej, tak czy inaczej, Warszawa jest bogata, czyli ty też jesteś bogaty. Także możesz sobie na przykład kupić kamienik, kamień wapienny i wsadzić sobie go w dupę i wtedy nie będziesz miał problemu ze sraką. Co ty na to?
Wydaje mi się, że to jest na zasadzie korka. Ja myślałem, że polizać wapień trzeba.
Ale nie, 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 bo wapień sprawi, że jego...
Próbowałem z pilotem, nie działa.
<laughs> Pilot jest z tworzyw sztucznych.
Pilotem? Ale słuchaj, pilot jest że ze sztucznego, sztucznego tworzywa i on się nie może rozłożyć w twoim, jakby twoim środowisku, naturalnym organizmie. <laughs>
<laughs>
I to tak nie może zadziałać naturalnie, biologicznie. I musisz to zrobić troszeczkę inaczej.
Czyli piloty nie rozkładają się w tyłku.
Piloty, tak jak Nexos powiedział, nie rozkładają się w, tytu- w tyłku. Także musisz to zrobić troszeczkę inaczej. Musisz użyć kamienia wapiennego.
Na przykład świnki morskie i inne różne, na przykład żółw.
Ale świnka morska nie jest kamieniem.
Na przykład żółw. Żółw jak, jak ma okres takiego zrzucania, zrzucania e, muszelek, znaczy muszelki swojej, czyli chodzi o pancerz, to on się ciosa o kamień wapienny właśnie, więc wydaje mi się, że jakby te całe, ca, całe te, ten jego chitynowy pancerz musi zejść pod wpływem uderzenia kamienia wapiennego, więc wydaje mi się, że kamień wapienny będzie tutaj rozwiązaniem na twoją jakże wielką obstrukcję żołądka.
To dziękuję bardzo.
Okej, okej, możemy iść dalej.
Dziękujemy bardzo.
Idę sobie wsadzić kamień. Dzięki wielkie.
Easy.
Spoko.
To było intense.
Był intens, tylko chciałem mieć inne problemy naturalne świata niż na przykład problem ze sraką, bo to jest dość ciężkie. To jest dość ciężki problem, bo biorąc pod uwagę fakt, że na przykład ten kolega nie miał dostępu do węgla ani do, do niczego innego naturalnego środka przeciw problemu żołądkowym, problemom żo żołądkowym, to, to było dość problematyczne.
Mówisz, to jest ciężki temat. No trochę słabo, trochę słabo.
Nie było innego jakby sposobu na to.
Nie, nie było innego wyjścia, no niestety.
Nie było innego wyjścia niż tylko kamień wapienny. Tylko kamień.
Tak, tak to było. Tylko kamień. Ech.
Okej. I co? Dalej?
Co tam dalej się dzieje? Mamy kogoś na linii? Halo.
Mamy Jarka.
Dzień dobry.
A coś się nie odzywa. A duża presja, no rzeczywiście, dobra, to walniemy kogoś.
Chyba, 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 chyba mu się ten, chyba mu się impulsy skończyły w telefonie.
No to... <laughs> Impulsy Arnold Arnolda, dobra.
Halo? Słychać? Halo?
O, wow.
Halo?
Halo?
Halo.
Słychać mnie?
No, słychać.
Mam problem.
Wydaje mi się, że trzeba najpierw wyciągnąć...
Okej, dobra, połóżmy to w ten sposób. Twój pierwszy problem to jest brak dobrego mikrofonu, ale możemy to przeżyć.
Nie, wydaje mi się, że mikrofon jest nie w tym miejscu, gdzie trzeba.
O, o co wam chodzi?
E, Gimolek, ty durniu.
O mój Boże, jaki to jest kurwa debil.
Weź go wypierdol mi stąd. Ban client na trzydzieści minut, niech ma.
Okej, dajcie nam kogoś normalnego, kto ma mózg albo coś. Wydaje mi się, że naprawdę mógłbym zmienić losy świata i mógłbym rozwiązać bardzo ważne...
Jesteś teraz w stanie to zrobić, nie?
Jestem w stanie to zrobić, tylko to jest przez krótką frygę... Fri... <laughs> chwilę, bo ja czuję, że to jest koniec.
Gimolek sobie włożył w dupę, mikrofon zaczął gadać.
Kappa Pride dostał voice'a. Ale cisza.
Okej, to jest AIDS. Możemy iść dalej.
Dobra. O, Jarek wrócił, no to dajemy Jarka. No, proszę Jarek.
Cześć, ja jestem
To nie moje imię.
Halo?
Jarknin, jestem Blood Death Knight na serwerze Burning Legion i mam taki problem, że mag twój jest na serwerze Terenas i nie mogę go zgankować.
Dzień dobry. Dzień dobry. To nie jest nasz problem. To nie jest problem twój.
To jest mój problem.
Nie jest twój problem.
Widzisz, widzisz, Jarek.
To jest mój problem.
Możesz zadzwonić do Blizzarda, poprosić, aby przynieśli twojego Death Knighta na serwer Terenas, zapłacisz za to bardzo dużo pieniędzy, wyruchają cię w dupę, będzie okej, ale ty będziesz mógł w dupę wyruchać Nexosa, także...
Ale wydaje mi się, że nie będzie mógł tego zrobić, bo to jest...
No właśnie nie będę mógł i to jest problem właśnie, bo to jest serwer normal.
To jest serwer normal, no to widzisz, no to...
Widzisz, wycwaniłem się w takim razie, czyli twój problem jest...
W takim razie...
Jest... Jest...
Twój problem jest nierozwiązywalny i jedynym sposobem... Inaczej, wiesz co, zapiszemy go, zapiszemy, zapiszemy go do listy problemów nierozwiązywalnych.
Wydaje mi się, że zostałeś przechytrzony.
Także wydaje mi się, że będziesz...
No chyba tak, chyba do kroniki będziesz ten.
Kurde.
Toda to nie moje imię, będziesz na BlizzConie? Nie, bo nie mam pieniędzy, ale...
No właśnie.
Jeszcze jestem, nie jestem fizyczną osobą.
Mogę gdzieś tą kronikę przeczytać? Bardzo chętnie.
Wydaje mi się, że ona jest dopiero w tworzeniu.
A, będę pierwszy?
Slayprox będzie drukował to na tym. Masz tusz? Slayprox.
Nie mam drukarki.
<laughs> Jak ty chcesz wydrukować? Ty ręcznie będziesz robił ten rękopis, tak?
Ale ja nie powiedziałem, że ja nic będę drukował.
Stary, będzie... mamy robić księgę problemów nierozwiązanych, tak?
A, okej, dobra, to robimy księgę problemów nierozwiązanych. Pierwszy to jest problem Jarknina, który... Który chciał zgankować na serwerze, który nie jest gankowalny, także... Jak kiedy się to zmieni, to do ciebie napiszemy.
Tak.
No właśnie.
Oddzwonimy do pana.
A jeszcze mam drugi problem taki, że mam bana na siedmiu kontach.
Okej, pattern, widzisz, ja dalej nie pamiętam na sekretne pytanie odpowiedzi. Nawet jakbym był pijany, czy nawet bardziej pijany, ja kurwa nie pamiętam co było.
Jakie sekretne pytanie?
Okej, dobra, dzisiaj chciałem dzwonić do Blizzarda, bo Blizzard powiedział, że ja nie mogę dostać swojego monta, który był mi przypisany. Także chciałem do nich zadzwonić, ale...
Którego mounta?
Inaczej, napisałem, że... Inaczej, miałem problem z montem, napisałem, że mi zhakowali konto i coś tam, coś tam. I napisałem, że zaginiony mount to jest Flame Talon Alysrazor. Rozumiesz? I chodzi...
Ale on, on jest mountem.
Tak, on jest mountem, tylko problem jest w tym, że wróżka mi powiedziała, że on mi poleci i tak się nie stało. Ja chciałem zadzwonić do Blizzarda i wtedy, jak nie wiem czy wiesz, ale jak się pisze ticket i chce się ogólnie dzwonić do Blizzarda, to pytają cię o sekretne pytanie.
Aha, czyli...
I moim sekretnym pytaniem było, jaki był twój pierwszy samochód? I pamiętam, że dałem tak kurwa durną odpowiedź, że kurwa sam bym tego nie wymyślił teraz.
<laughs> Jesteś... Dobra, czyli, czyli twój problem również idzie na problem nierozwiązywalnych problemów.
Problem zbanowanego konta też?
No, no właśnie, no, nie, nie, to,
Kurwa.
A czemu on jeszcze nie stracił głosu?
to...
Oła.
Dobry. A to nie da się zmienić tego sekretnego pytania?
Właśnie problem jest w tym, że będę mógł to zrobić, tylko muszę to bardziej sprawić, żeby było bardziej możliwe. Możemy iść dalej.
Bo ja walnąłem pięścią w klawiaturę, jak wpisywałem odpowiedź na sekretne pytanie.
O wow, naprawdę?
No bo to...
<laughs> No jebnę se sekretny pytanie.
A pierdolne sobie.
Nie, bo, bo jest... Najprostszym sposobem hakowania jest socjotechnika polegająca na poznaniu tej osoby i wejściu na jego konta poprzez właśnie to sekretne pytanie.
Okej, okej, Night Flash, zbyt dużo mądrych słów, których nie zrozumiałem, idziemy dalej. Eee,
Lightflash jest zbyt mądrym człowiekiem.
No to cześć Soda.
To nie moje imię, ale witaj, czemu nie?
O, to jest...
No to mam problem. Nie mogę założyć Pandarena na świetnym serwerze Sunwell.
Okej, dobra, twój problem to jest numer jeden, przestań być debilem, a potem możesz wrócić do gry.
<laughs>
Czemu mnie obrażasz?
Czemu się obrażam?
Soda.
A nie wiem.
Nie, nie, to było czemu go obrażasz.
Ale, ale ja chcę tankować pandare, pandarenką jak Pawcik. Robić myfiki Lich Kinga.
Widzisz... Widzisz, Pawcik jest okej, bo Pawcik ma grzywkę i Pawcik jest niewidzialnym bratem Nexosa, który został rozdzielony, rozdzielony poprzez podziału jajników,
Zaprzeczam wszystkiemu.
Ja też nic o tym nie wiem, Slayprox.
gdy było zapłodnienie. I to nie może być zrobione tak po prostu, jak ty to myślisz, także... Oh, idziemy dalej.
Ale jak to?
To jest zbyt zaawansowana biologia, żebym ci to teraz wytłumaczył.
Coś jak kropka Flamie'ego i Roka na czole.
Tak!
Coś w tym może być.
Wydaje mi się, że tak.
Powiedzmy szczerze, to jest tylko Illuminati. Illuminati.
O Boże. Tak, wydaje mi się, że, że to, to już jest problem rozwiązany. Myślałem, że ludzie będą z super problemami dzwonić.
Ja myślałem, że to będą problemy psychologiczne, kiedy jestem w stanie buddyzmu i kiedy jestem oświecony.
Jesteś w stanie buddyzmu?
Jestem w stanie buddyzmu, coś takiego.
Mówisz, jesteś w renesansie.
Jestem... <laughs> Co ty pierdolisz, stary? Okej, okej. Możemy iść dalej. Możemy iść dalej.
Halo, halo, gdzie jest nasz kolejny słuchacz?
Hej, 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 hej.
Dzień dobry. Witam cię.
Dzień dobry, na, nazywam się Marcel i mam dwanaście lat i, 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 i składałem taki dobry komputer, ale mam problem, bo nie stać mnie teraz na prąd, żeby działał.
Dzień dobry, Marcelu. Do wiaderku nie było żadnego prądu razem z tym zestawem.
Nie.
To co, zacznijmy od tego,
Dobry wieczór.
czy... Dobry wieczór. E, zacznijmy od tego, czy jak na swój wiek jesteś wyrośnięty?
Tak.
Czy masz problemy w szkole przez to, że się z ciebie śmieją?
Tak.
Ale masz, śmieją się, że masz na przykład za dużego penisa?
Nie, nie, nie. Bardziej chodziło tu o wygląd.
A, tak.
Sprawdzaliście sobie na W F-ie, tak?
Aha.
Tak.
Okej, dobra. E, to moment, to masz czy nie masz?
Mam.
I moment, z czego się z ciebie śmieją?
Mam za dużego.
No to możesz im powiedzieć... Nie wiem, co możesz im powiedzieć, bo nigdy nie miałem tego problemu, żebym miał za dużego. Ale możesz im powiedzieć, że są ludzie mniejsi i jeszcze bardziej mniejsi i oni się wtedy zamkną. Gwarantuję ci.
Dobrze. To tato.
Okej, okej. Możesz mieć moją gwarancję.
To, to, to ja dziękuję za, za rozwiązanie mojego problemu i, i, i pozdrawiam.
Dziękuję. Dziękuję.
Do, do widzenia.
I miłego, do miłego. Wydaje mi się, że to była dobra odpowiedź. Widzisz, dobrym tropem żeśmy poszli.
Yep. Zawsze o to chodzi. Fuck the police.
Dajcie T S a. Jest wykrzyknik T S, możecie wejść.
Oho.
Wydaje mi się, że czas na opowieści teraz. Teraz czas nie na problemy, tylko na opowieści.
Ja chciałbym, ja chciałbym naprawdę taką mega dobre pytanie, takie mega dobre pytanie, które jest logiczne i żebym nie musiał nikomu odpowiadać, że jest jebanym debilem.
Mam takie, mam takie Slayprox.
Okej, Pawcik, okej, Pawcik, ja wierzę, że ty
Okej. Szykuje się bomba.
Więc e, zacząłem ostatnio grać Elemental Shamanem, nie? Mam taki jeden problem.
jesteś debilem, przepraszam, jeżeli grasz P V P, to jesteś
Nie, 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 ale nie, nie, o coś innego mi chodzi, bo kiedyś ktoś krzyknął, żebym rzucił...
albo masochistą.
Nie, nie, ktoś kiedyś mnie poprosił, żebym rzucił guidance i ja nie wiem, co to jest i gdzie to powinienem, gdzie tego powinienem szukać.
Okej, wydaje mi się, że powinieneś wejść na Twitch slash Slayprox i tam jest taki koleś, który kiedyś grał um, Elemental Shamanem, który zmienił tą klasę, bo zrozumiał,
<laughs> O kurwa.
Ale nie, mi, mi chodzi konkretnie o guidance, gdzie to jest, bo słyszałem, że ty jesteś eksper ekspertem w znajdowaniu tego skilla.
że...
<laughs> Ale, ale rekt.
Okej, Pawcik, okej, Pawcik, jesteś hejterem, jesteś hejterem i nienawidzisz mnie.
<laughs>
Nie, ja jestem bardzo tolerancyjny, nikogo nie hejcę.
Okej, Pawcik, to były moje początki. Jakie były twoje początki World of Warcraft? Pamiętasz?
Um.
Zapewne nie zaczyna od pięć cztery.
Okej, moment. A może ty jesteś jebanym debilem?
<laughs>
Prawdopodobnie. Zawsze jest ta świadomość, że jak jest ktoś głupszy od ciebie w internecie, to czujesz się lepiej.
Ostatnio jestem piętnaście tysięcy D P S-u na trash.
Jep, na... ale to jest prawda. Pawcik, czy ty widziałeś?
Że ja?
Nie, że Slayprox.
Ale pa... a wiesz, co jest najlepsze, Pawcik, że Nexus jako Hunter miał około tyle samo.
Tak, słucham.
Ja nie, roz... nie potrafię zrozumieć tego, jak...
Ale on nie naciskał Focus Fire.
No właśnie, ja nie
Właśnie!
Tak, ale
naciskałem Focus Fire.
Właśnie!
Slayprox, ale to, to wymagało...
Pawcik, możesz mi to wytłumaczyć?
Słuchaj, stop! To wymagało dwóch skilli.
Jak on to zrobił?
Ty musiałeś tylko naciskać swipe.
Ale Pawcik, wiesz o tym, że swipe kosztuje czterdzieści focus?
No, idiot, jest, jesteś idiotą, ale Feral ma energię.
Energii.
Tak czy inaczej, jestem pijany, Feral ma focus, Hunter ma energię i World of Warcraft będzie w Legionie.
Świetnie.
Boże, jak wasze kłótnie mnie podniecają.
A wiesz co, Pawcik, jest najlepsze?
Ale słuchaj, jeszcze nadal mi nie, nie, nadal mi nie odpowiedziałeś na pytanie.
Nie, nie, Pawcik, tylko musisz teraz... Ale Pawcik, bo ja chciałbym, żebyś ty się odpowiedział mi na pytanie.
Tak, słucham cię.
To jeżeli Hunter tak naprawdę już jest Demon Hunterem.
<laughs>
Nie wiem.
A wiesz, a wiesz, czyj był to film?
I buy and trade.
Pawcik, za nie mówiłeś. Jakie było pytanie? <laughs> Jakie zadałem pytanie?
Jesteś jebanym kretynem, Slayprox.
Fuck!
Jesteś takim jebanym kretynem.
Właśnie się mnie zapytałeś, co to jest guidance.
Uh, fuck!
Nie pamiętam, jakie było pytanie.
<laughs>
Okej, idziemy dalej.
Ja pierdolę, ty durny człowieku.
Idziemy dalej.
Slayprox.
Jesteś hejterem, jesteś hejterem.
O wow.
Nie, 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 nie! No to jest naprawdę ostatnia rzecz, jaką można mnie powiedzieć.
A, dobra, ale pamiętam twoje pytanie, Pawcik. Co to jest guidance i gdzie tego szukać?
No właśnie.
Okej, Pawcik. Musisz, musisz, musisz zapytać elementu wiatru jako Hunter, bo Hunter przecież może komunikować się z elementem wiatru, bo przecież jego pet wyczuwa element wiatru. Także wydaje mi się, że bardzo logiczne.
Ale ja gram z Lone Wolfem. Ja nie mam peta.
To, twój, to twój pet jest w tobie.
Wiesz, wo- wo- wolałbym tego uniknąć.
Coś w tym jest, powiem ci. Coś w tym jest.
Okay.
O mój Boże, co tu się dzieje?
Illuminati. Illumi fucking nat.
Wydaje mi się, że na tym możemy zakończyć naszą audycję. A zaraz pierdolę, powiem ci. Muszę, muszę coś zjeść.
Nie, ja naprawdę chciałem jakieś logiczne pytania. Takie, okej, jeżeli ktoś zada